Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Łukasz?
Przyjechałem, dojechałem, przyjechałem. Daleko, ale czasami warto się ruszyć, żeby sprzedać samochód.
No dokładnie.
Proszę sobie oglądać, proszę sobie podotykać, oceniać. Co pan uważa?
Fajnie, że pan Przemek do mnie przyjechał. No wiem, że to kawał drogi.
Samochód ma, no to jest dwa tysiące ósmy rok, niecałe, dosłownie niecałe sto siedemdziesiąt tysięcy przebiegu.
Mhm. No tak jak właśnie widać, tak, dokładnie.
No i widać, że to wnętrze dzięki temu jest niezniszczone, nieuszkodzone.
Tak, nawet tutaj te boczki wystające są niewytarte.
Tak, mimo że powinny być, no ale dlatego wie, wiem, że ten przebieg jest realny, bo nic nie jest poniszczone.
Tak, tak, widać właśnie po aucie. Tylna kanapa tak samo, tak?
Tak, tylna kanapa tak samo. A w ogóle pytanie o powód zakupu samochodu?
Yy, no, szukamy auta dla córki.
No to
Yy, tak, na pierwsze autko właśnie chcemy jakąś taką prostą benzynkę. W środku wygląda schludnie, na pewno spodoba się mojej córce. No to jest ważne. No ma jakieś tutaj, widzę, mankamenty troszeczkę.
Takich lakierniczych, no wiadomo, no samochód jednak ma swoje lata.
Samochód nie jest nowy, tak, dokładnie. Pan Przemek zachwala, no a ja muszę poszukać jakichś mankamentów. Mogę sobie tak pooglądać.
Ależ proszę bardzo, no po to przyjechałem, już tyle jechałem, to już teraz <laughs> poświęcę ten czas, żeby pan mógł sobie go oglądać.
Dokładnie. No prawy fotel też wygląda całkiem, całkiem.
I ogólnie bardzo ładne wnętrze.
Tak, tak, jest niezniszczone.
Dokładnie, i rzecz bardzo wa- i bardzo ważna rzecz jest jedna.
Widać, że ktoś dbał o auto.
Jest to benzyna mała, z klimatyzacją, sprawną klimatyzacją.
I bez gazu.
I bez gazu.
No to super.
Naprawdę pod tym kątem też jest to fajne, bo jednak często w tych małych benzynach albo nie ma klimatyzacji, albo jest niesprawna. A tutaj wszystko działa.
Z tyłu jest dość mało miejsca, ale dla córki myślę, że wystarczy.
Do szkoły i z powrotem, po co jej dużo miejsca z tyłu.
Tak. Dokładnie. No i szkoda, że nie ma alusów, tylko po prostu przydałyby się alufelgi, no kołpaki są spoko, ale to nie mój klimat. Co, pod maskę zajrzymy?
Znaczy, <laughs> w ogóle dla mnie to już jest klasyka, można powiedzieć. No nie da się dzisiaj, w ogóle nawet nie podchodzę do negocjacji, jak ktoś pod maskę nie zajrzy. No to już, to już jak trzeba, to trzeba.
No to lecimy.
Proszę sobie obejrzeć.
Zajrzę pod maskę, może tutaj coś znajdę. O, maletka maseczka.
I tak jak mówię, uszczelka dekla jest wymieniona, termostat też się troszkę namęczyłem, żeby się do niego dostać, ale jest obudowa, jest wszystko wymienione.
Mhm. No jest ciasno, jest.
Ale tutaj nie ma żadnych problemów.
I holowanie widzę jakieś było, bo...
No jak to Francuz, no musi być choć raz na jakiś czas, żeby człowiek wiedział, że ma samochód francuski po prostu.
Mhm. No dokładnie.
Ale a propos, to może jazda.
Oczywiście. Dał mi kluczyki, więc yy, nie zadaję więcej pytań. Sprawdzimy, jak jedzie.
Nie, wiele wyposażenia to tu nie opowiem. Oprócz tego, że ma radio na płyty.
No dokładnie. Ma radio. Klimatyzację.
No, jest nawiew w pełni sprawny.
Mhm.
Przełączanie, otwieranie, zamykanie obiegu. Yy, działające jest też.
Widać grzeje. Klimę sprawdzimy w lecie.
Tak, no niestety to, to jest taki niefart, że przy takim zimie jak na dworze to trochę trudno klimę jeszcze sprawdzać.
Tak, dokładnie.
Duży schowek.
Mhm.
Sterowanie w kierownicy, jeżeli chodzi o audio, tutaj przy kierownicy jest, są, są, jest manetka do sterowania.
A nie zauważyłem, rzeczywiście jest pilot.
Fajne białe te zegary, to ładnie wygląda, tak sportowo.
Tak nietypowo.
Czytelnie, co jest ciekawe.
Tak, dokładnie.
Jest regulacja wysokości kierownicy, no i to właściwie wszystko.
Gabaryt tego auta nie jest dla mnie przede wszystkim, no ja bym się w tym nie odnalazł, no. Jednak auto będzie dla córki, nie dla mnie.
No więc tak sobie wygląda samochód, tak sobie jeździ samochód, to jest jeden przecinek pięć benzyna. Przyjemna, fajna do jeżdżenia, naprawdę przyjemnie jeżdżąca, paląca poniżej ośmiu litrów na sto kilometrów. Więc też nawet mimo ciężkiej nogi, którą raczej <laughs> ja mam, to...
Powiem szczerze, jak na taki mały silnik myślałem, że będzie mniej palić.
Ale trzeba pamiętać, że im mniejszy silnik, tym więcej musi razy zapracować, żeby to auto się przemieściło, bo mimo wszystko jak się nawet zobaczy do tyłu, no to jest dosyć przestrzenny taki ten hatchback.
No zgadza się, zgadza się. No i ja najczęściej auto jak kupuję, przyjeżdżam, oglądam i wiele nie wybrzydzam. No auto to auto, no zawsze w każdym się może coś zepsuć, prawda? No najczęściej zakup auta wygląda u mnie dość krótko, szybko i na temat. Aby się cena zgadzała i, i obie strony były zadowolone przede wszystkim.
No to będziemy musieli o cenie pogadać, jak dojedziemy na miejsce, ale jeżeli samochód się podoba i jest jakby decyzja na tak, to myślę, że znajdziemy jakiś nić porozumienia i się dogadamy po prostu.
No miejmy nadzieję.
Skoro pan mówi, że tak konkretnie kupuje samochody, to myślę, że szybko się dogadamy, chociaż z ceny wiele spuścić nie chcę. I właśnie dlatego, z uwagi na fakt, że w stu procentach sprawny jest najdroższym Peugeotem w internecie, ale za to jest mega dobry.
Zauważyłem.
I wystawiłem go za szesnaście i powiem szczerze, no niewiele chciałbym tutaj opuszczać.
Uderzę z grubej rury. Zaproponuję jedenaście. No to jest dość wygórowana cena, jak za ten rocznik.
A jaka propozycja w takim razie byłaby z pana strony?
Jest. Proszę się nie obrażać, ale tak jedenaście byłoby dobrze.
Och nie, jedenaście tysięcy to dużo za mało. Poważnie?
<laughs> Tak.
Nie, nie, to po jedenaście to ja widziałem ze dwa, trzy takie na internecie, ale to w fatalnym stanie, a to jest naprawdę no super auto.
No tak, no trzeba coś tam zawsze dołożyć, tak?
No.
Widzę, pan Przemek aż się skrzywił.
Nie wiem, ja mogę o pięćset złotych powiedzmy opuścić. No, no naprawdę, piętnaście pięćset ja tak z faktu, że już tyle jakby czasu poświęciłem, to, to ale no nie mogę więcej.
Ja myślę, że dwanaście będzie dobrze.
Mm, nie będzie <laughs> dobrze, zdecydowanie nie będzie dobrze.
O, widzę, że pan Przemek ma nietęgą minę.
Yy,
Jeszcze go trzeba umyć, zanim do domu zaprowadzę.
do piętnastu i to już tak naprawdę gardłowo, to już tak czuję, że o, aż pod korek, no. Tak naprawdę sprzedanie tego samochodu nawet za piętnaście tysięcy jest trochę wymuszone i wcale nie będę szczęśliwy, jak za tyle pójdzie.
Założenie nasze było maksymalnie trzynaście.
Nie ma szansy. Nie, bo ja wie pan, ja więcej bym nie wyniósł ten samochód, zakup, jego zrobienie, jego praca moja, niż bym miał go teraz pod wodą sprzedawać w tak zwaną, czyli, czyli na, ze stratą. Nie?
Mhm.
To, to za duża rozbieżność.
Rozumiem.
dwa tysiące złotych to cały mój zarobek. Więc jeżeli założenie było trzynaście, moje piętnaście jest takie już gardłowe.
No niestety to...
To nie pozostanie mi <laughs> nic innego, jak po prostu dalej czekać, żeby ktoś go w końcu ode mnie kupił.
Trudno.
No nic, dobra. To ja dziękuję serdecznie, kluczyk odbieram.
Dziękuję, kluczyk oddaję.
No szkoda, no ale mówię, no nie, no nie da się po prostu.
Szkoda.
Miłego dnia życzę.
Rozumiem. No dziękuję. No, do, do widzenia.
Powodzenia, dzięki. Nie do końca prawdą jest, że dzisiaj nic nie zarobiłem. Po prostu dzisiaj nie straciłem, bo sprzedając go za trzynaście tysięcy, to bym stracił.